Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji. Na początek powiem od razu, żeby nie było żadnych wątpliwości. Promy Polferries nadal są własnością Polskiej Żeglugi Bałtyckiej. Logo Polferries nadal jest własnością Polskiej Żeglugi Bałtyckiej. Wszyscy pracują, pracownicy pracują w Polskiej Żegludze Bałtyckiej. Także to jest przesłanie, które, żeby nie umknęło nam w dalszych dyskusjach. szesnastego maja podpisaliśmy z armatorami polskimi Unity Line i Eurafryką umowę o współpracy wspólnego zarządzania flotą dziesięciu promów. Od lat wyczekiwany moment, w którym nareszcie skończyła się rywalizacja polskich armatorów i zaczęliśmy współpracować. W założeniach tej współpracy będzie wspólne zarządzanie flotą, tak jak mówiłem. Do tego zadania będą oddelegowani pracownicy P Ż B bez żadnych zmian w umowie o pracę. Nadal zostają w siedzibie P Ż B, nadal pracują i są pracownikami P Ż B, natomiast będą pracować jako serwisanci. Najlepsza załoga, bo w sumie siedemdziesiąt procent tej zarządzającej załogi to będzie stanowiła załoga P Ż B. Dodatkowo pytania, które pojawiają się w przestrzeni publicznej odnośnie logo Polferries, wyjaśniam, że na dzień dzisiejszy nie ma żadnych planów zmiany loga w, na naszych promach. Nie wyobrażam sobie, żeby na promach, których właścicielem jest cały czas Polska Żegluga Bałtycka, dochodziło do zmiany tego znaku towarowego. Oczywiście nowa spółka ma logo Polska z C w nazwie. Te logo będzie użytkowane przez promy, które są właścicielami jest Polska Żegluga Morska i Eurafryka. To jest ich decyzja autonomiczna. Natomiast burta jest na tyle duża, że pomieści każde logo. Nie przewidujemy na razie żadnych zmian w tym, w tej materii. Jeśli chodzi o efekty, dlaczego powstało to przedsięwzięcie, myślę, że od lat obserwowaliśmy coś takiego, co było tym polskim kanibalizmem. Chociażby dla przykładu podam cztery promy, które należały dwa do Unity Line i dwa do Polskiej Żeglugi Bałtyckiej, przewoziły pół miliona pasażerów. No to jest utopia i fatalne ekonomiczne rozwiązanie. Stena wozi pół miliona dwoma promami. Także tutaj myślę, że nasz prom obecny Varsovia i Polonia spokojnie przewiezie te pół miliona pasażerów. Przypomnę też z historii, że kiedyś nasz Wawel, już w tej chwili leciwy, ale on woził sto osiemdziesiąt tysięcy pasażerów. Także tutaj te rozwiązania, w których będą dla klientów przeznaczone dwa największe promy i w najlepszym standardzie użytkowania, spowoduje, że będzie to oszczędność około trzydziestu milionów. Oczywiście również musimy zaoszczędzić na ilości przewożonych, ilości rejsów, które no niestety są na dzień dzisiejszy zbyt dużo jest tych rejsów w stosunku do zapotrzebowania, jakie obserwujemy na rynku. pięć tysięcy rejsów, które wykonywaliśmy w ostatnich latach wspólnie z armatorami Unity Line i Eurafryki, jest nadmierne. Myślę, że będziemy dążyć do ograniczenia tego docelowo do dwóch tysięcy, o dwa tysiące rejsów, które wystarczą nam w zupełności, żeby przewieźć liczbę tych pracowników, towaru i oczywiście pasażerów. Całe te oszczędności, dlaczego powstaje ta grupa, będzie to, co mówiłem wcześniej, około stu milionów oszczędności. To jest kwota, którą niewyobrażalnie tracimy każdego roku i to czas było przeciąć to i całe szczęście, że oddolnie inicjatywa P Ż B, Eurafryki i Unity przy ataku już niestety zewnętrznej konkurencji, tak jak Państwo wiecie, od maja przyszłego, ubiegłego roku Finnlines wkroczył nowym promem i tutaj już żarty się skończyły, moglibyśmy wszyscy utracić ten rynek bezpowrotnie. Także tutaj myślę, że te ograniczenia, które musimy zrobić, spowodują to, co mówiłem, walka jest o te sto milionów, które docelowo powinniśmy osiągnąć i to jest ta gwarancja, dlaczego ta spółka ma powstać. Ekonomia, ekonomia, jeszcze raz ekonomia decyduje o powstaniu tego przedsięwzięcia. Ja żałuję tylko, że jest to tak późno. Myślę, że te oszczędności, które wynikną z połączenia tych, tych, tych spółek i wspólnego zarządzania, przepraszam jeszcze raz, nie mówię tego połączenia, tylko wspólnego zarządzania, bo to jest też ważne, nie ma żadnej mowy o zmianie w kapitale, czyli właścicielem nadal Polferrisu jest i P Ż B Skarb Państwa, właścicielem wszystkich promów nadal jest Polska Żegluga Bałtycka i pracownicy, tak jak mówiłem na początku, nadal pracują w Polsce Żegludze Bałtyckiej. I to jest najważniejsze, które Państwo powinniście przekazać, żeby nie było jakichś innych newsów odnośnie celu powstania tego przedsięwzięcia. sto milionów jest to kwota, dla której założyliśmy tą spółkę. Ja powtarzam, że jest to za późno. No mam nadzieję, że to jest ostatni dzwonek, kiedy jeszcze sprostamy wymaganiom tego rynku i sprostamy tej zagranicznej konkurencji. Także dziękuję, proszę o pytania.
Czyli będzie zarządzać trzech prezesów, czy jak będzie zarząd?
Zarząd będzie składał się z trzech osób, które będą wyłonione z trzech armatorów. Czyli jeden będzie z P Ż B, drugi będzie z Unity Line i trzeci z Eurafryki.
Z tego, co Pan mówi, jakby struktura właścicielska, kapitał, logo, polityka kadrowa zostają tak, jak były. W związku z tym, jaki zakres kompetencji jest przeniesiony na Polskę? To zarządzanie, ale to znaczy zaopatrzenie na przykład.
Tak jak mówiłem,
Standardów,
Też między innymi to, co jest związane z przy klasycznym time charterze, czyli dział sprzedaży, marketingu, zaopatrzenia przechodzi i będzie pracował na rzecz tego nowego podmiotu. Natomiast, tak jak mówiłem, umowy zostają tutaj w Polferisie, nikt nie będzie miał żadnej zmiany umowy. My będziemy sumować te wszystkie osoby, które pracują na rzecz tej spółki, no i wystawiać fakturę z tytułu serwisu know-how, czy tam serwisu związanego z obsługą i zarządzaniem tej spółki.
W związku z oszczędnościami planowane są jakieś zwolnienia czy redukcja kadry?
Nie, ja myślę, że my jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy mamy trzydziestu pracowników już w wieku poemerytalnym. Ja obawiam się, żebyśmy znaleźli pracowników na dalsze utrzymywanie, także absolutnie nie wchodzą w grę jakiekolwiek zwolnienia. Tak jak mówiłem, będziemy jeszcze zaskakiwać rynek. My już w tej chwili możemy powiedzieć, że jedną linię praktycznie jesteśmy w stanie zakończyć podpisywanie umowy jeszcze przed wakacjami. Tutaj będzie to na pewno z Gdańska coraz lepsza oferta. Tam jeszcze będziemy musieli przesunąć jeden prom i oczywiście szerzej nie będę tu mówił o jakichś planach, ale myślę, że docelowo będziemy użytkować czternaście promów. Jak Państwo wiecie, trzy promy, które będą ze stoczni remontowej odbierane w najbliższych latach. Pierwszy będzie już teraz na jesieni. No, do tego czasu trzeba będzie zwolnić z tej linii, użytkować te promy, natomiast mamy już koncepcję, gdzie je przesunąć na inne trasy, na inne linie, tak żeby zatrudnienie było na tym samym poziomie, a tak jak mówiłem, jak dojdą te trzy promy, będziemy jeszcze zwiększać zatrudnienie marynarzy.
Polska będzie miała siedzibę w Świnoujściu, ale Polferis zostaje w Kołobrzegu.
Oczywiście, to, to nie ma, nie ma znaczenia, tak samo jak Polferis Offshore jest też spółką, która należy do nas. Tutaj najlepszym takim rozwiązaniem było Świnoujście, to jest nie Kołobrzeg, nie Szczecin. Ja myślę, że ta integracja ludzi już nastąpiła, to zrozumienie tego powodu, dla którego działamy na tym rynku i jakie oszczędności to niesie. Tutaj ze stroną związkową i z pracownikami kilka spotkań, które było, w pełni to rozumieją, popierają ten plan i myślę, że tutaj nie ma innego wyjścia. Mam nadzieję, że też mieszkańcy tutaj Kołobrzegu to zrozumieją.
Jeżeli chodzi o te plany, które były wcześniej, o których pan prezes mówił, promu z Kołobrzegu na Bałtyk, one uwzględniają to w nowej konfiguracji.
To jest, myślę, że P Ż B i tak będzie prowadziło jeszcze swoją działalność w zakresie tych, tych promów. Czekam tutaj, aż będzie wyremontowane też to nabrzeże, nie wyremontowane, tylko poszerzone nabrzeże po marynarce wojennej, aby w końcu miejsce dla tego promu tutaj znalazło się w porcie Kołobrzeg. Natomiast ze Świnoujścia możemy to otworzyć w przyszłym roku, jak również będziemy, nasza spółka P Ż B Offshore będzie realizowała zakup około sześciu promów Znaczy to są statki S T V do transportu serwisantów na farmy wiatrowe. Także to będzie dodatkowe następne nogi, także postaramy się, żeby trzy te nogi, jedna związane z użytkowaniem tych pięciu promów, które jesteśmy nadal właścicielami, plus sześć, które będą obsługiwały farmy wiatrowe i dodatkowo jeszcze dwa promy, które będą uruchomione na Bornholm w najbliższych latach.
Ale to Kołobrzeg czy Świnoujście?
Jedno i drugie miasto, niech, niech, niech port znajdzie tylko miejsce dla tych łódek, które są e, przewidywane w naszych planach. Czyli na dzień dzisiejszy, no niestety te, które są i ma, mają szerokość piętnastu metrów przy wyjściu z tego portu, zmuszałyby te jednostki, które sta-, są przy kejach, do wyjścia na morze. To jest niemożliwe i musimy na to poczekać. Ale myślę, że tutaj z władzami portu rozmawiamy, no i w najbliższych latach wypracujemy taki projekt, który pozwoli nam na, na zakup takiego, takiej jednostki, która będzie ekonomiczna i jednocześnie, że będzie obsłużona w porcie Kołobrzeg.
Możemy prosić jeszcze przedstawicieli związków zawodowych o komentarz do tych zmian.
Oczywiście. Jako związki zawodowe byliśmy informowani na bieżąco o, na temat powstania tej spółki i jesteśmy informowani na bieżąco. Czy się obawiamy czegoś? Tak, obawiamy się jak każdy przed czymś nowym, co powstaje, ale mamy zaufanie do prezesa.
Tak, my, my oczywiście przygotowujemy się też do tych zmian, bo załogi też oczekują od związków zawodowych informacji o tym, co się dzieje. Jesteśmy też, przygotowujemy się do tego, żeby rozpocząć taką, taką no, pracę informacyjną załóg. Wszystko, co nowe jest zawsze, wiąże się z jakimś takim niepewnością, z jakąś taką może obawą nawet, czy z, przed, przed nowym. No wszyscy jesteśmy na, na to jak coś tak wrażliwi na te nowe. Dlatego też my jesteśmy w ścisłym kontakcie z, z zarządem przedsiębiorstwa, z panem prezesem. Jesteśmy na bieżąco informowani, jak to przebiega, bo to jest proces bardzo złożony. To tak, powstanie takiej spółki, czy, czy, czy ta, połączenie, czy wspólna, wspólna działalność trzech armatorów, to jest dość złożona sytuacja. My jesteśmy bieżąco, na bieżąco w tych sprawach informowani, informujemy załogi, mamy telefony, ciągle zapytania. No staramy się jak najszerzej informować o tym. Poza tym chcę, nie wiem, czy to padło, że prezesem tej spółki będzie pan Redmerski, tej nowej spółki, także, także nie wiem, czy to zapadło już, czy, czy nie, ale, ale także mamy tutaj też jakby bezpośredni kontakt z, tą, z tym nowym, tak? Nowe jest poprzez pana prezesa i przez tą nową, nową spółkę.
Ja nie pytałem, bo nie chciałem zaprosić, ale w związku z tym siedziba zarządu tej nowej spółki będzie w Kołobrzegu. Jak jest już coś bliżej, może pan powiedzieć?
Siedziba nie jest najważniejszym dla tej spółki. Oczywiście, jeżeli jest to Świnoujście, posiedzenia zarządu mogą się odbywać i w Szczecinie, i, i zdalnie, i w Kołobrzegu, wszędzie, gdzie będzie to konieczne i dogodne dla logistyki i przemieszczania się członków zarządu. Także ja bym nie przywiązywał wagi, gdzie jest ta siedziba, bo to nie ma najmniejszego znaczenia. Ważne, że gro osób, które pracuje obecnie w P Ż B, będzie, bo to są najlepsi fachowcy, najlepsi fachowcy i będą oni świadczyli te usługi na rzecz nowej tej spółki. Przypomnę też jeszcze, że do założenia tej spółki jeszcze jest zgoda Urzędu Antymonopolowego. Ten wniosek został złożony, mam nadzieję, że go przed sezonem otrzymamy. No i wtedy będzie ona mogła już ruszyć ze sprzedażą biletów i podpisywaniem umów z kontrahentami, naszymi klientami i wspólnych oczywiście klientów wszystkich.
Czyli przed sezonem już, tak?
Myślę, że tak.
Szanowni Państwo, korzystając jeszcze z Waszej okazji, w piątek Pan Prezes odebrał nagrodę. Panie Prezesie, może dwa słowa, za co jednak ta nagroda?
No, powiedzmy, że laur Bałtyku, który otrzymałem osobiście, myślę, że to jest sukces całej załogi P Ż B, nie tylko mój, bo ja bez załogi, to jest docenienie właśnie tych rozwiązań. One są korzystne dla każdego armatora, tak jak powiedziałem, od lat na to czekałem. W dwa tysiące piętnastym była koncepcja grupy promowej, niestety było to rozwiązanie kapitałowe, kiedy zmieniali się udziałowcy, tutaj nie ma o tym mowy. Jest to oddolne porozumienie trzech armatorów i to jest najlepsze rozwiązanie. Tutaj nikt nikogo nie zmusza, możemy wyjść z tej spółki jesienią, jeżeli nie będą nam odpowiadały te. Ja tylko powiem, że sytuację w P Ż B poprawi to około pięćdziesiąt milionów. To jest kwota, którą naprawdę nie ma innego wyjścia. Będę to forsował. Oczywiście nic na siłę. Przekonałem moich pracowników, przekonałem związki. Mam nadzieję, że i społeczność w Kołobrzegu też przekonam do tego przedsięwzięcia. Bez tego na pewno siadłyby plany na Bornholm. Nie byłoby to możliwe do zrealizowania, jak również budowa tych sześciu jednostek, które mamy do, w planach do realizacji świadczeń na rzecz farm wiatrowych. Także tutaj ja cieszę się podwójnie, że nastąpi to już niebawem. Oczywiście Urząd Antymonopolowy niech się wypowie i, i cała naprzód, bo to chyba jeszcze przed nami trochę pracy i, i, i wierzę, że załoga sobie z tym poradzi. Tak jak powiedziałem na początku, promy zostają zawsze własnością P Ż B, logo jest zawsze własnością P Ż B, nikt nie będzie zwolniony, będziemy jeszcze zatrudniać. Dziękuję.